Toksyczni ludzie mogą działać świadomie, z premedytacją, wykorzystywać, manipulować, plotkować i tak dalej. Nieświadomi uważają się za wiecznie pokrzywdzonych i przypisują innym złe intencje. Obgadywanie, są rozgoryczeni światem, który robi wciąż na złość i nie docenia ich wyjątkowości. Ich jesteś dla mnie zła, zły nie jest altruizmem, a potrzebą zapewnienia, że są dobrzy. Nie chcą rozwiązania swoich problemów, nie potrzebują rad, po prostu wciągają w emocjonalną grę. Toksyki to tak zwane wampiry energetyczne. Ich zadaniem jest utrzymywanie drugiej osoby w niskich wymiarach oraz na niskich poziomach wibracyjnych. Często też ich celem jest przekabacanie poprzez manipulację drugą osobę na zło, by zaczęła ona zachowywać się tak samo jak ta toksyczna osoba. Jeśli działanie wampira energetycznego trwa przez bardzo długi czas, może się to zakończyć tragicznie. Jeśli już ktoś się uwolni, to warto nie wracać do starych zachowań, myśli i przeszłości. Ich zadaniem jest zniszczyć. Jak ty się uwolnisz i sobie nie pozwolisz, to szukają kolejnej ofiary.